Charakterystyczny śpiew flamenco, gitarowa muzyka na żywo, brawurowe i dynamiczne choreografie, kolorowe i bogate stroje oraz piękne kobiety, no i w głównej roli męskiej przystojny mężczyzna. To niewątpliwie atuty spektaklu teatralnego flamenco Księżycowe Gody, dzięki którym wrażenia i emocje na długo pozostaną w pamięci widzów. Okazja do obejrzenia tego nastrojowego widowiska w wykonaniu zespołu Teatru Tańca FlamencoArte była w Miejskim Ośrodku Kultury.
Baza tego spektaklu jest flamenco. Też dlatego, że flamenco ma w sobie bardzo dużą energię, żywiołowość i bardzo dużo emocji przekazuje. Ale również przeplatamy tam inne techniki, takie jak współczesne, również tańca towarzyskiego, aktorstwo i takie, żeby opowiedzieć tę historię tańcem. W ogóle teatr tańca to jest bardzo młoda sztuka i bardzo ciężko opowiedzieć jakąkolwiek historię, żeby widz ją odebrał tak, jak my chcemy, żeby odebrał, tak? Więc jest więcej, dużo interpretacji. Najważniejsze dla nas to jest przekazanie emocji. Więc jeśli osiągamy to, że widz wychodzi cały w emocjach i będzie o tym jeszcze długo wspominał, to znaczy, że osiągnęliśmy cel. Nawet jak nie do końca odczytał tą historię, którą my chcieliśmy przekazać.
A ta historia to opowieść o młodej, żywiołowej i temperamentnej dziewczynie mieszkającej w hiszpańskiej cygańskiej wiosce, która chce mieć wszystko. Jest pełna marzeń, nadziei na wspaniałą przyszłość, ma wytyczone cele, z których nie chce rezygnować. A kiedy na jej drodze staje tajemniczy mężczyzna, stara się za wszelką cenę zamienić swoje fantazje w rzeczywistość.
To jest tak naprawdę taka historia, która opowiada o tym, że nie można wszystkiego mieć i że trzeba uważać, jak chcesz osiągnąć że ten swój cel, że nie wszystko da się zrobić na siłę, nie da się kogoś zakochać w sobie na siłę i z tego mogą różne zawiłości wyjść i oczywiście może to być bardzo nieszczęśliwe zakończenie. To pokazujemy w tej historii, że nie wolno nikogo zmuszać do tego, czego nie chce. I taka upartość, można powiedzieć, tej dziewczyny, która nie chce zejść ze swojego celu, nie chce zrezygnować. I wszystko, co ją spotyka, ona dalej w to brnie aż do końca.
Dlatego pytania postawione podczas widowiska, czy za każdym pragnieniem warto podążać, czy każdą cenę warto zapłacić, czy są granice, których przekraczać nie należy, stanowią lekcję dojrzewania każdego z nas, ponieważ ukazana historia może się zdarzyć w każdym czasie i w każdym miejscu, bo jest uniwersalna. Spektakl taneczny oparty jest na opowieści Księżycowe Gody Mirelli Gliwińskiej. Reżyseria to praca aktorki Magdaleny Gnatowskiej, która jednocześnie wystąpiła w roli dramatycznej. Jak przyznała, było to dla niej duże wyzwanie, ale i satysfakcja, ponieważ jej pasją obok aktorstwa jest taniec, którego różne formy i techniki zgłębiała u warszawskich instruktorów.
Praca z tańcem w ogóle jest wyzwaniem.
No to łatwo skojarzyć, ponieważ nie ma słów, a trzeba zrobić tak spektakl, żeby on był czytelny, zrozumiały dla widzów, tak? I pracując nad scenami i znając flamenco, dlatego że to nie jest tak, że jestem laikiem w tej dziedzinie, ponieważ znam tę muzykę i uczyłam się też tańca gdzieś już od 98 roku i z flamenco to jest tak, że trzeba je naprawdę bardzo dobrze poznać, muzykę bardzo dobrze poznać, żeby w ogóle zabrać się do uczestniczenia w tej formie jako artysta. Zajęło nam to z przerwami pół roku. Ćwiczenie choreografii, wymyślanie choreografii, tak? Każdej sceny, każda scena ma właśnie to, od czego zaczęłam, inny podział rytmiczny, żeby przeprowadzić jakiś temat sceny, że księżyc, tak, że miłość. To się tak wydaje proste, jak się ogląda. Natomiast zrobić prosty spektakl to jest tak samo, jak zrobić i trudny spektakl. To tyle samo czasu wszystko zabiera, proszę mi wierzyć. Ale to jest cudowne, to jest wspaniałe i dlatego warto żyć.
Gościnnie w spektaklu gra Stefano Terrazzino, ten cieszący się powszechną sympatią tancerz, znany publiczności m.in. z telewizyjnego show Taniec z Gwiazdami i Twoja twarz brzmi znajomo, wystąpił w głównej roli męskiej, partnerując utalentowanej tancerce flamenco wspomnianej już Nadii Mazur. Jak przyznał, był zaskoczony propozycją współpracy z teatrem FlamencoArte, ale była też radość z nowego doświadczenia.
Zawsze fascynowałem się flamenco. Wiadomo, jak się robi taki swój styl, to nie ma się aż tak czasu na tyle. Zawsze czasami miałem otoczenie, bo z flamenco my z towarzyski weźmiemy dużo rzeczy, jakieś inspiracje specjalne dla pasodoble, nie? Takie kształty, różne kroki. Na tyle miałem do czynienia, ale zawsze chciałem. Potem dowiedziałem się, że Nadia jest może najlepsza albo jedna z najlepszych w Polsce i akurat w Warszawie przez znajomą. Poszedłem do jej, żeby mieć lekcję. No i tak powoli. Jedyna rzecz jest, nie wiem, czy ludzie tak mają, ale ja na pewno tak mam, że jak mam cel, no to mam inna praca, tam układam inną energię, inne to. Jak się idzie tylko na lekcję, tylko tak dla siebie, albo żeby poprawić własną technikę, no to tak wygląda. A jak potem jest cel, no to musisz noc i dnia, no, nocy dziennie pracować na to. Akurat flamenco jest bardzo trudna technika, bardzo, bardzo skomplikowana.
I mnie oczywiście ratowało to, żeby się to dobrze czuć, jest to, że i też ciekawić spektakl, że ja dałem swoje technikę tu, także robię te choreografie takie trochę bardziej freestyle'owe, takie trochę jazzowe, łacine i Nadia przygotowała ten flamenco, także każdy musiał cierpieć <laughs> swoje.
Ale jednym słowem warto było się poświęcić, bo wrażenia i opinie na temat spektaklu były pozytywne.
Bardzo przyjemnie, bardzo ładnie, tak? Taniec inny zupełnie, coś innego, pięknego, pod wrażeniem jesteśmy. Polecam na przyszłość, żeby ludzie przychodzili, oglądali takie występy, tak.
Obsada miała znaczenie, jeśli chodzi o przyjście.
Tak, akurat miała, nie ukrywam, Stefano był dla nas tutaj priorytetem, ale przy okazji taniec też jest główną rolę odgrywa.
Bardzo mi się podobało. Ja w ogóle lubię flamenco.
A obsada miała znaczenie?
Na pewno, na pewno dość duże znaczenie. No, Stefano Terrazzino jest znany, także na pewno miała duże znaczenie.
Spektakl przepiękny, a piękne kobiety, piękne stroje, przystojny mężczyzna.
Ja bardzo lubię flamenco i podobało mi się bardzo. Te rytmy i po prostu ta muzyka i taniec.
Uwielbiam tańce, bardzo mi się podobało i z chęcią bym przyszła. Jestem w ogóle tutaj drugi raz, pomimo że mieszkam już 30 lat w Pabianicach, ale nigdy nie korzystałam z tej sali, z tych widowisk. Pierwszy raz byłam na Sylwestra tutaj zobaczyć, co się dzieje, bo po raz pierwszy w życiu nigdzie nie byłam i postanowiłam gdzieś w jakiś inny sposób spełnić. Także no bardzo mi się podobało, dlatego skorzystałam drugi raz z tańców z Terrazzino. Zespół piękny, jestem bardzo zadowolona i cała usatysfakcjonowana.
Na rozmowy na temat spektaklu, jego fabuły, choreografii oraz współpracy artystów zapraszamy 11 lutego do czwartkowego magazynu kulturalnego.